Cześć! Tutaj Zara, to mój podcast Zara Gada. Ja się tak śmieję tutaj do aparatu, bo prawda jest taka, że nagrałam jeden odcinek i potem sobie uznałam, że kurczę, muszę do tego odcinka coś dograć. Więc to jest pierwsza część o tym, jak pracowałam jako animator hotelu, w hotelu w Grecji w zeszłym roku. I druga część, która się ukaże za tydzień, będzie odpowiedzią na najczęściej zadawane pytania. A propos tego, jak ta praca konkretnie wyglądała, a ja Wam tu opowiem po prostu moją <laughs> historię. Nie odpowiadając na żadne pytania, możecie sobie tutaj, wiecie, tylko wyciągnąć informacje, które Wam tutaj opowiem, ale jeśli chcecie konkretne informacje o tym, jak wygląda praca, jak wygląda rekrutacja, co warto wiedzieć przed wyjazdem, co warto wziąć ze sobą do walizki na przykład, czy coś takiego, no to za tydzień będzie taki odcinek. Jak to u mnie wyglądało i dlaczego w ogóle ja wyjechałam? Ja mniej więcej o tej porze w zeszłym roku zaczęłam moje sesje coachingowe. Miałam sześć sesji z coachem, z Pauliną Jakubczyk, która była naprawdę super coachem. Bardzo się cieszę, że u niej byłam, naprawdę zmieniło to moje życie. O sesjach coachingowych, ogólnie o coachingu jako klient opowiem innym razem, ale ogólnie ważne jest to, żeby tą informację zaznaczyć, bo gdyby nie te sesje coachingowe, to prawdopodobnie nigdy nie podjęłabym się pracy za granicą, o której bardzo długo marzyłam. Ja już wiedziałam mniej więcej po Erasmusie, że jeszcze moje wojaże za granicą się nie skończyły, no i że chcę wyjechać gdzieś do pracy. Ogólnie szukałam pracy jako tancerka, ale z racji tego, że dużo tych C V wysłałam i tylko z tego mi się odezwali, z tej firmy, w której pracowałam, no to zdecydowałam się i właśnie rekrutacja była dość szybka, więc zdecydowałam się właśnie tam pojechać i spróbować swojej pracy jako animator. Uznałam, że okej, że zobaczymy, ale wiedziałam, że będziemy tworzyć show, to sobie uznałam, że okej, że jakoś na tym show to ja się wtedy, wiecie, wyżyję artystycznie i będę robić to, co ja chcę. Więc wyszło właśnie tak, że ja wsiadłam w samolot i poleciałam do Grecji. I w tej Grecji stamtąd odebrał mnie mój menadżer i pojechaliśmy właśnie do hotelu, gdzie pracowałam przez całe wakacje. No i ogólnie jak ja tam przyjechałam, to była tylko moja koleżanka Adele i nasz szef z Tunezji. I o tym, co się tam będzie działo, co się tam działo, to wam za chwilę opowiem. Ogólnie ja miałam właśnie pokój z Adele. Na początku, wiecie, oczywiście było dziwnie, ja nie umiałam się w ogóle wysłowić po angielsku i było tak trochę niezręcznie, no ale to wystarczy trochę, wiecie, spędzić ze sobą czasu i jest coraz lepiej. Pierwszy dzień pracy wyglądał tak, że nie mogłam jeszcze nosić uniformu, bo miałam taki tydzień treningowy i ogólnie tak zazwyczaj jest, że ma się te tygodnie treningowe, jeśli się jedzie pierwszy raz. Ja miałam być w Kids Clubie i trochę tego nie szczaiłam, bo ja na rozmowie rekrutacyjnej powiedziałam, że mogę być w, w Kids Clubie i mogę być na fitnessie.
I jakoś tak miałam nadzieję, że mnie dają na ten fitness, a mnie tu dali do tego kids clubu. I przez pierwszy tydzień byłam właśnie z Adele. A później to już wyglądało tak, że byłam w tym kids clubie sama. Potem dojechały do nas kolejne koleżanki w trakcie sezonu. W czerwcu jeszcze przyjechała Kiriaki, która była z Grecji, i Ewita, która była z Łotwy. No i miałyśmy taki team czterech dziewczyn. No i był ten nasz szef, który był pff, bardzo dziwny. On był po prostu <laughs> bardzo dziwny i, tyl- i tylko tyle tutaj powiem. Przy wielu rozmowach jakby wychodziło po prostu to, że jesteśmy różni kulturowo totalnie. Kiedy rozmawialiśmy na przykład o kobietach, albo o umawianiu się, albo o randkowaniu, wiecie, ta praca polega na tym, że się spędza ze swoimi współpracownikami w sumie dwadzieścia cztery na siedem prawie. Z dziewczynami no to już w ogóle, no bo mieszkałyśmy w jednym domu, a z naszym szefem też często rozmawiałyśmy. No i wychodziły różne nieprzyjemne sytuacje, gdzie uznałyśmy, że czas to zgłosić naszym przełożonym. Skontaktowałyśmy się z naszym menadżerem, on w ogóle przyjechał dwa razy, rozmawiał z nami, bo nam się naprawdę nie podobało, jak ten nasz szef się zachowuje i koniec końców szefa nam zmieniono. Ale nim nam zmieniono szefa, to nam zmieniono dom. Ni- jeszcze nim przyjechały dziewczyny, to byłam tylko ja i Adele, więc my sobie byłyśmy takie bardzo bliskie. I wyszło tak, że mieszkałyśmy najpierw w takim domku, bo ogólnie to wygląda tak, że hotel zazwyczaj ma jakieś, jakieś domy dla pracowników. No i mieszkałyśmy w takim domu, ale on był oddalony od hotelu i potem był problem dostać się z hotelu z powrotem do tego domu, no bo nie miałyśmy samochodu. Więc przenieśli nas do domu przy plaży. To było coś pięknego. Ja pamiętam, że przenieśliśmy wszystkie nasze rzeczy, nasze walizki, wszystko. I po naszej pierwszej zmianie poszliśmy właśnie do tego domu. Po prostu skakałyśmy po łóżkach z widokiem na morze. To była przepiękna chwila i przez pięć dni razem z Adel sobie żyłyśmy same w tym, e, w tym domu i to było naprawdę coś pięknego. Będę to wspominać do końca życia i pamiętam, że jak wyjeżdżałam, to mam taki filmik, jak właśnie wyjeżdżałam, jak patrzyłam sobie na to morze, jak płakałam. Po prostu sobie popłakałam, bo było tam tak pięknie, jako dom. No i jeśli chodzi o taką integrację, to to jest super praca, jeśli jesteście ekstrawertykami, jeśli lubicie gadać i lubicie gadać z gośćmi. Ja Wam powiem tak, że ja byłam w takim hotelu, gdzie nie było raczej Polaków. Mam chyba takie trzy sytuacje, kiedy spotkałam Polaków. Więc pierwsza sytuacja, jak spotkałam Polaków, to była taka sytuacja, kiedy szłam sobie z pracy albo do pracy i moja koleżanka, która pracowała na barze, mnie woła, macha do mnie: Weronika, chodź tu, chodź tu. No i sobie myślę, okej, o co chodzi?
I ja tylko podchodzę i zaczyna jakiś koleś do mnie gadać po polsku. I ja po prostu cała się zaczęłam trząść. Słuchajcie, ja byłam tam już ponad miesiąc i ja nie słyszałam polskiego tylko przez telefon. Przez, tylko przez telefon słyszałam polski. I jak tu ktoś przyjechał i ja byłam jedyną Polką w tym hotelu i nagle słyszałam swój rodowity język, to jest takie, myślę, że ludzie, którzy mieszkają za granicą, wiedzą, o co chodzi. To jest takie szczęście, że wy czujecie po prostu połączenie z tymi ludźmi. I em, cały wyjazd, e, jak tam ci Polacy byli, to cały wyjazd z nimi spędziłam. E, siedziałam z nimi, rozmawiałam na różne tematy, no było przesuper. Kolejną sytuację, co mam, to była parka, która mieszka w Niemczech i to była taka parka po czterdziestce. Ja po prostu nie mogłam. Doszło do tego, że mnie zaprosili do stolika po mojej pracy. E, a po pracy normalnie można z gośćmi sobie siedzieć, gadać i w ogóle. Zależy też od polityki hotelu, no ale my mogliśmy sobie siedzieć i rozmawiać z nimi. No i ja się przysiadłam do tej parki, oni mnie zaprosili. Ja się w ogóle tak świetnie z nimi czułam, tak się świetnie z nimi gadało, że skończyło się tym, że miałam wieczór nad porcelaną. Więc wspominam wszystkie te takie spotkania z Polakami bardzo miło i za każdym razem, jak spotykałam Polaków, no to się bardzo cieszyłam. To było po prostu miód na moje serce. No i słuchajcie, ja poznałam tam ludzi, z którymi utrzymuję kontakt do dzisiaj. Czyli już parę miesięcy po tym, jak się skończył sezon, mamy z dziewczynami dalej grupę, dalej piszemy, więc jak chcecie nawiązać międzynarodowe znajomości, takie bliższe, no to to jest super, no bo z ludźmi, z którymi jesteście w pracy, w sumie spędzacie dwadzieścia cztery na siedem, tak jak już wspomniałam, mieszkacie razem, spędzacie czas cały czas razem, w pracy razem, odpoczywacie razem, no więc te więzi, więzy się tworzą. Bo ja miałam nastawienie takie, że ja spotkam na pewno zarąbistych ludzi i dzięki temu uważam, że spotkałam zarąbistych ludzi i tu nie mówię tylko o moim teamie, ale ogólnie o cały, o wszystkich ludziach, których poznałam w hotelu, którzy pracowali w hotelu, o Grekach, który, którzy pracowali w hotelu. Oni super gadają po angielsku, więc my naprawdę mieliśmy tam świetne po prostu spędzanie razem czasu poza pracą. Jeździliśmy do klubów. Co prawda byłam w miejscu, którego nie dało się eksplorować. Tam nie było za bardzo co robić, jeśli chodzi coś więcej, jakieś zwiedzanie czy coś takiego. To był hotel pomiędzy dwoma małymi miasteczkami, które szło, wiecie, przejść sobie w jeden dzień i tyle. No i właśnie tam pracowałam te sześć dni w tygodniu i jeden dzień wolnego. Było dość męcząco. No ale Wam trochę powiem, jakie u mnie były zmiany, na przykład jeśli chodzi o godziny pracy. No bo najpierw mieliśmy tego pierwszego szefa i mieszkaliśmy daleko od hotelu, więc sytuacja była taka, że mieliśmy dwie zmiany, poranną i wieczorną. No i to było super, bo mieliśmy W jednym kawałku bardzo dużo wolnego i można było go spożytkować na, na co chcieliśmy. Chodziliśmy na plażę, kąpaliśmy się w morzu, a ja w sumie w międzyczasie jeszcze pracowałam na kompie. Ale <laughs> o tym już koniec, bo ostatnio Wam o tym mówiłam w moim ostatnim filmie o urlopie. No ale potem zmienił nam się szef i godziny pracy też nam się zmieniły, także mieliśmy trzy zmiany, dwie godziny, dwie, trzy godziny rano, dwie godziny po południu, no i potem wieczorem. Więc to już było takie bardziej męczące, no bo jest takie uczucie, że się pracuje cały dzień. Bo jakby zawsze masz zmianę, na którą jeszcze musisz pójść. Jak już minie ta pierwsza ekscytacja, to też jest tak, że przez ten upał człowiek się bardzo szybko męczy i wygląda to tak, że większość czasu się spędza na spaniu. I to nie jest tylko z mojego punktu widzenia jako animatora, ale z punktu widzenia wszystkich, którzy pracowali w hotelu. Macie wolne, macie chwilę wolnego, po prostu idziecie spać, bo jesteście po prostu zmęczeni z tego ciepła, z tej pracy, która jest w tym gorącu. Ja nawiązałam tam takie relacje i tak mi się tam podobało, że postanowiłam <laughs> przedłużyć sobie pobyt. Ogólnie też chodziło o to, że pod koniec sezonu zawsze brakuje animatorów, więc moi menadżerowie po prostu mi zaproponowali, czy ja chcę zostać dłużej. Przystałam na ich propozycję, że zostanę jeszcze dwa tygodnie dłużej i wróciłam dopiero w październiku. No więc już po, już we wrześniu ten hotel to jest naprawdę takie spokojne miejsce. Tam już się prawie nic nie dzieje, bo już jesteś po tylu miesiącach pracy, że już jesteś zmęczony tą pracą. Jednak ta praca wygląda w sumie cały czas tak samo i jest takie poczucie, że okej, już, już, już slow down, po prostu już nie, nie spinamy, że musimy rozmawiać ze wszystkimi, że musimy nie wiadomo co tam robić i wywijać. Już ta plaża jest spokojniejsza, już nie ma tyle ludzi, więc ten hotel zaczyna powoli się tak, wiecie, wyciszać. Przynajmniej moje jest takie spostrzeżenie. Nie wiem, czy tak jest wszędzie, ale wydaje mi się, że raczej tak. Nawet w Turcji po sezonie jest spokojniejsza, więc tym bardziej Grecja. W Grecji na wyspach sezon się kończy nawet na początku już września. No, najwięcej pracy jest po prostu w sezonie, w tym sezonie lipiec, sierpień. No to tam się cuda na kiju dzieją czasami. No i słuchajcie, to tak pokrótce jak to wyglądało u mnie. Ja Wam tu nie sprzedałam za dużo smaczków, bo chyba nie chcę opowiadać na przykład o tym, o tych moich koleżankach, o tym, co się działo jakby poza pracą, bo poza pracą się dzieje po prostu życie towarzyskie. Jeździ się do klubów, spędza się wieczory razem na plaży, rozmawia się, tworzy się nowe znajomości, wiecie, randkuje się też, no bo jesteście po prostu, tak się mówiło, że ten hotel to jest taka mała wioska, wszyscy o wszystkim wiedzą, plotkuje się, są jakieś dramy. No to są wszystkie rzeczy, które się dzieją poza pracą, które jakby nadają tej pracy jakby dodatkowego wymiaru, dlaczego ta praca jest taka fajna. No bo tu nie chodzi tylko o te, wiecie, na, nawalanie po prostu dwadzieścia cztery na siedem i robienie tysiąca rzeczy na raz i próbowanie bycia najlepsza w swojej pracy, tylko chodzi o to wszystko też, co się dzieje wokół, o tworzenie właśnie mm, tych relacji z współpracownikami czy pracownikami hotelu. No tam się po prostu dzieje normalne życie towarzyskie, nie tylko jedziecie tam, żeby cały czas, cały czas pracować, tylko wszystko, co się dzieje wokół, jakby sprawia, że ta praca jest fajna, moim zdaniem. Jeśli ktoś chce wyjechać sobie między studiami na sezon, jeśli ktoś chce poznać nowych ludzi, jeśli ktoś ma taką osobowość, że lubi rozmawiać, lubi być ekspresyjny, lubi robić jakiś fitness, pracować z dziećmi, to ta praca jest naprawdę fajna i naprawdę ją polecam. I tyle ode mnie, więc widzimy się za tydzień i tam już za tydzień odpowiem na konkretne pytania o to, jak konkretnie wszystko wygląda, jak wygląda rekrutacja, o językach, o, o tym, na ile można wyjechać i tak dalej i tak dalej. Więc do zobaczenia i słyszymy się za tydzień.